Witajcie serdecznie. Bardzo dziękuję za nowe subskrypcje. Proszę o więcej. Proszę także o komentarze. Jeżeli coś wiecie, chcecie dopowiedzieć do sprawy, to bardzo Was zapraszam. Przejdźmy do dzisiejszego odcinka. Dzisiaj będzie na temat zeznań o incydencie na Bahama. Nazwijmy ten incydent rozlane wino. Ten incydent miał miejsce w grudniu 2015. W pierwszej części Kamila będzie ustalać z Amber przebieg wydarzeń, kolejność wydarzeń z tego incydentu. Natomiast w drugiej bardzo ciekawe nagranie rozmowy Amber z Johnem na temat tego, co się właśnie wydarzyło. Dobrze, to przejdźmy do zeznań, do przesłuchania.
You testified that you and Mr.
Zeznałaś, że ty i pan Depp wdaliście się w bójkę podczas pobytu na wyspie w grudniu 2015, prawda?
Depp got into a fight while on the island in December of 2015, correct? That's correct.
Tak.
And this all started because you perceived Mr.
I zaczęło się od tego, że zauważyłaś pana Deppa, jak przysypiał podczas pobytu.
Depp as nodding off during the trip, right? I thought he was passing out in a similar fashion to what he had done the previous year.
Myślałam, że zemdlał w podobny sposób, jak już mu się to zdarzało w poprzednim roku.
And when he nodded off, he spilled wine on you, correct?
I kiedy przysnął, wylał wino na ciebie, tak? Tak, 2-3 razy z rzędu.
Yeah, 2 or 3 times in a row. You testified that Mr.
Zeznałaś, że syn pana Deppa, Jack, był przy tym.
Depp's son, Jack, was there when this happened, right? At the beginning, he was there.
Na początku tam był. Był wtedy, gdy pan Depp rzekomo wylał na ciebie wino 2 lub 3 razy?
He was there when Mr. Depp allegedly spilled wine on you 2 or 3 times, right?
Był tam, ponieważ zaproponował mi pomoc.
He was there for that because he offered me help. You also testified that Mr.
Również zeznałaś, że potem pan Depp dokonał na tobie napaści seksualnej w łazience.
Depp then sexually assaulted you in the bathroom, correct? That's correct.
Zgadza się.
And you testified that after this, you needed to get away from him, right?
Zeznałaś, że potem potrzebowałaś uciec od niego, tak? Zgadza się.
That is correct. So you ran out of the house.
Więc wybiegłaś z domu.
That's correct.
Zgadza się. I przyznałaś, że rzuciłaś czymś w niego.
And you admit you threw something at him, right? I did throw something at him to get away.
Rzuciłam czymś w niego, żeby uciec.
You sat in this courtroom when Tara Roberts testified, right?
Siedziałaś na tej sali sądowej, kiedy Tara Roberts zeznawała.
I did.
Tak.
She's Mr.
Ona jest menadżerką wyspy pana Deppa.
Depp's manager on the island. Yes, that's correct.
Tak, zgadza się.
You heard her testify that she witnessed an argument between you and Mr.
Słyszałaś jej zeznanie, że była świadkiem kłótni między tobą a panem Deppem na wyspie w grudniu 2015.
Depp on the island in December of 2015, right?
Tak, zgadza się.
Yes, that's correct.
I słyszałaś, jak zeznała, że pan Depp próbował uciec od ciebie, tak?
And you heard her testify that Mr. Depp was trying to escape you, right? I don't know if she characterized it like that, but that was the gist of it.
Nie wiem, czy opisała to w ten sposób, ale to było sedno tego, co powiedziała. Ona trochę to przeinaczyła.
She kind of misrepresented it to seem like that, yes. She misrepresented it.
Ona fałszywie przedstawiła, jak więc może to się zgadzać?
How could that is correct? Okay, and that you kept apologizing to Mr.
Okej, a ty ciągle przepraszałaś pana Deppa, tak?
Depp, right? That's what No, that's not correct.
Nie.
Said.
Tak zeznała Roberts. Błagałaś go, by wrócił do domu z tobą.
Begging him to come back to the house. That's not correct.
Nie.
Clawing at him.
Krzycząc na niego.
She used those words.
Takich słów użyła.
That's not correct. When she interrupted us, Johnny had me by the hair.
Nie zgadza się, kiedy ona nam przeszkodziła, Johnny trzymał mnie za włosy, wrzeszcząc na niego.
Yelling at him. We were screaming, both of us, but I don't know what she would have Heard.
Krzyczeliśmy oboje, ja nie wiem, co ona mogła usłyszeć z tego. I potem zauważyła ranę na nosie pana Deppa po tym, jak w niego rzuciłaś, tak?
And that she observed an injury on Mr. Depp's nose. That's something that you witnessed, right?
Nie wiem, co ona zauważyła.
I don't know what she observed.
You also heard Ms.
Również słyszałaś, jak pani Roberts zeznała, że zawarła wszystkie te informacje w oświadczeniu pod przysięgą w maju 2020 w Wielkiej Brytanii.
Roberts testify that she included all this information in a sworn statement in the UK in May of 2020. Isn't that right?
That is correct.
Zgadza się. W odpowiedzi do tego złożyłaś zeznanie w charakterze świadka w czerwcu 2020, tak?
You put in a witness statement in response to Ms. Roberts' statement in June 2020. Isn't that correct?
W Wielkiej Brytanii.
In the UK?
I made several, I did several, I think 7 witness statements, and each one contained different information as per recent filings.
Złożyłam kilka zeznań, myślę, że 7 w charakterze świadka i każde z nich zawiera różne informacje zgodnie z ostatnimi zgłoszeniami.
That's what counsel has you do
Taka właśnie jest procedura.
And in
in that.
I w odpowiedzi na wcześniejszą wykazaną ci przemoc, tak?
response to previous filings, correct? Including testimony from people that contradicted your story?
Włączając zeznania ludzi, którzy zaprzeczali twojej wersji.
Sort of. So what you have to do is your counsel asks you to respond to things and you put it in a declaration of sorts, and that happens back and forth over the course of preparing for trial in that country, and that's what I did.
To jedna z rzeczy, które powinno się zrobić, czyli kiedy twój adwokat pyta cię o odpowiedź na pewne rzeczy, wtedy składasz to w formie deklaracji i to się cały czas dzieje na etapie przygotowawczym do procesu w tamtym kraju.
So that was your fifth witness statement submitted in the UK.
I don't recall which one I was asked to comment on Tara Roberts' testimony.
I to było twoje piąte zeznanie. Nie pamiętam, do którego z zeznań.
I'll remind you.
Przypomnę ci.
You have Ms. Heard's fifth witness statement in
I teraz Kamila prosi o ten dokument i będzie rozdawać go adwokatce Amber, sędzi samej Amber.
Yes, ma'am. Thank you. Thank you.
No właśnie tutaj Amber wykazała się rażącą nieznajomością tego, co oświadczała tych swoich zeznań w Wielkiej Brytanii. No nie przygotowała się po prostu do procesu.
Directing your attention, Ms. Heard, to page 6 of your fifth witness statement.
Strona 6 twojego piątego zeznania świadka. To tutaj opisujesz incydent z grudnia 2015, tak?
It's here that you describe the December 2015 incident, correct, on the island?
Na wyspie.
I haven't read through the whole statement.
Nie przeczytałam jeszcze tyle zeznania, po prostu nie wiem, czy mogę to skomentować, póki tego nie zobaczę.
I just don't know if I can comment it in a previous witness statement. As I said, there were several.
Jak wspomniałam, było ich kilka. No, Kamila tu patrzy na nią <laughs> i tu mówi, że chodzi o szóstą stronę, panno Heard.
Certainly Ms. Heard, you describe the statement, correct?
That's correct, but what I'm trying to say is I'm not sure how to describe it.
Zgadzam się, próbuję tylko powiedzieć, nie jestem pewna, czy będę w stanie opisać to całościowo, co jest w tym zeznaniu.
I'm going to show you your confidential schedule for the fifth witness statement that accompanies the fifth witness.
Okej, pokażę Ci Twój poufny plan dla piątego zeznania świadka w Wielkiej Brytanii, który był załączony do tego oświadczenia.
Yes, ma'am.
No i tutaj znowu Kamila będzie rozdawać go.
Thank you.
I tu będzie podawać szczegółowo, o co jej chodzi, gdzie te informacje są. Będzie to paragraf pierwszy na stronie 21.
In the confidential schedule to your fifth witness statement,
Opisałaś, że pan Depp dokonał napaści na tle seksualnym na Bahama w grudniu 2015, tak?
paragraph 1 on page 21, you describe Mr. Depp sexually assaulting you in the Bahamas of December 2015, right?
That is correct.
Zgadza się. I to był pierwszy raz, jak oskarżyłaś pana Deppa o to, że napadł na ciebie pod kątem seksualnym na Bahama.
That's the first time you ever claimed that Mr. Depp had sexually assaulted you in the Bahamas.
That is incorrect.
Nie zgadza się.
You only submitted to the confidential schedule in the UK claimed that Mr.
Jedynie w tym poufnym planie w Wielkiej Brytanii znalazło się oskarżenie, że pan Depp cię napadł seksualnie po tym, jak pani Roberts powiedziała, że widziała cię na wyspie goniącą za wzięcie pana Deppa, czyż nie
Depp had sexually assaulted you after Ms. Roberts had said that she saw you on the island clawing Isn't that correct?
That is incorrect.
tak? Nie, nie zgadza się. Dobrze, to jeszcze zanim, słuchajcie, przejdziemy do nagrania, to ja powiem wam, o co chodzi tutaj Kamili. Amber składała zeznania w Wielkiej Brytanii o tym właśnie incydencie i pierwotnie nie było tam mowy o napaści seksualnej ze strony Johnny'ego. Było zatem właśnie o wylanym winie, o jej ucieczce przed nim. Natomiast po tych zeznaniach menadżerki Tary w odpowiedzi Amber dołożyła jeszcze o tej seksualnej napaści i Kamila jakby to wyłapała, jakby pokazuje, że jakby to był taki rewanż ze strony Amber, że po prostu to zmyśliła. Że niemożliwym jest, żeby od razu takich rzeczy nie zeznać. Także to już jest jakby koniec tej pierwszej części, a teraz będzie nagranie. No oczywiście na początku Kamila będzie prosiła o to nagranie i oczywiście zaraz po proszeniu o nagranie oczywiście sędzia musi ustalić, czy są jakieś sprzeciwy, czy może to nagranie odtworzyć i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie.
Please pull up Exhibit
Proszę o dowód powoda numer 394. I to jest kolejne nagranie, które zawiera tylko głosy pana Deppa i panny Heard.
Your Honor, this is not showing 24. This only contains Mr. Depp and Ms. Heard's voices.
Proszę o odtworzenie tylko wybranego fragmentu z niego.
I'm going to move to admit the entire recording.
I tu Kamila prosi o odtworzenie minuta 17:44 do minuta 20:02.
I'm only going to play from 1:17:44 through 1:20:02. Any objection?
Właśnie sędzia się pyta, czy jest jakiś sprzeciw.
394.
Tam adwokatka Amber się dopytuje, który to jest numer dowodu. Kamila i sędzia jej podają 349.
I believe that.
No to adwokatka, że no myślę, że nie mam sprzeciwu. Sędzia dobrze, będzie odtworzone. Kamila, dziękuję za to.
I słuchajcie, ja nie wiem po prostu, czemu adwokatka Amber tak już kolejny raz jakby się co dopiero obudziła. Nie wiem, czym to jest spowodowane, może się była zestresowana, no nie mam pojęcia. Natomiast no, jakaś to taka rażąca niekompetencja, nie wiem, z jakiego powodu wychodzi. Oczywiście w porównaniu z zespołem Johnny'ego, który był świetnie przygotowany. I teraz tak, słuchajcie, teraz będzie to nagranie. Ja bym chciała, żebyście usłyszeli głosy Amber, głos Amber i głos Johnny'ego, dlatego znowu wrócę do starej formy tłumaczenia, także najpierw usłyszycie głos, a ja będę stopowała i tłumaczyła. I teraz tak, pierwszy będzie głos Amber, od razu podgłoszę. Pierwszy będzie głos Amber i niestety nie wszystko, co ona powie, będzie słyszalne, dlatego że ona bardzo cicho mówiła. Dobrze, to zobaczmy, usłyszmy to.
I say when I say I'm going to try
Tutaj Amber mówi, to co powiedziałam, Johnny,
and change X, Y, and Z thing, or I'm going to work on blah, blah, blah. I can only do those things.
i odkąd robię to samo.
And since I have been doing those things,
What things have you been doing?
Jakie rzeczy robisz? Johnny tutaj odpowiada, jeszcze bardziej przygłoszę.
working on these things and not doing certain things,
Pracuję nad tym, próbuję zmieniać.
trying to change certain things. Last several times, especially.
Hence, screaming when I spilt wine accidentally on you for falling asleep and screaming in front of my kids and freaking Jack out. And that's trying.
Johnny mówi, i dlatego krzyczałaś, kiedy wylałem na ciebie wino przypadkowo, kiedy usnąłem. Krzyczałaś na oczach moich dzieci i wystraszyłaś Jacka, tak że wybiegł i to jest próbowanie?
I would appreciate. Yeah, you're right. You're right, Johnny.
Na to Amber, zdaję sobie sprawę, masz rację, masz rację, Johnny.
That fucked him up, you know.
To go strasznie wystraszyło.
I'm sorry I fucked your son up.
No, it
Przepraszam, że wystraszyłam twojego syna.
weirded him out. He'd never
I'm so sorry
To było dla niego tak dziwne. On nigdy, tu Johnny właśnie mówił.
I fucked your kids up.
Amber na to, przepraszam, że wystraszyłam twojego syna.
didn't fuck my kids up, but it was pretty fucking weird for him, you know.
I'm so
To było bardzo dziwne, to było strasznie dziwne zachowanie z twojej strony.
because I jumped up and screamed at everyone. Well, that's amazing.
Yeah.
You're right. I'm sorry.
Bo podskoczyłam i krzyknęłam?
Masz rację.
Surprise tasting and things. So for the counseling. I'm sure that's terrifying.
I don't need your
No, right, your poor kid.
clever
Use them against me again.
comebacks.
It's your character
No. You think you're controlling yourself? You think you're controlling yourself?
Johnny mówi do niej, nie potrzebuję twoich sprytnych sztuczek, byśmy wrócili do siebie. Nie. Myślisz, że kontrolujesz siebie? Myślisz, że kontrolujesz siebie? Teraz Amber, będzie długa przemowa Amber.
becomes so clear, especially when you use them. It's embarrassing for you. I'm going to walk away now because you're actually making me see you even worse. And believe me, I'm not going to be calling you at 3 o'clock in the morning after I have an Ambien and think, I'm going to just fucking forgive and move on. Trust me. It is gross how you're using the kids. I've done nothing but be there for them in a good way. And if you take that for granted, fine. Fine. You're right. Meet a woman who would not jump up and scream if she had been spilled on 3 times in a row. And I hope you're happy with whoever that is, because that would be a special kind of fucking person. No doubt.
Dobrze, i teraz tłumaczę, co Amber powiedziała. Wszystko jasne, szczególnie kiedy ty wykorzystałeś ich, czyli dzieci swoje. To żenujące. Zamierzam odejść teraz, dlatego że ty tak naprawdę sprawiasz, że widzę cię w gorszym stanie i wierz mi lub nie, nie będę dzwonić do ciebie o 3:00 w nocy, prowadząc oświetlony samochód i mając nadzieję, że mi tak po prostu wybaczysz. Zaufaj mi. To obrzydliwe, jak wykorzystujesz swoje dzieci. Nie zrobiłam nic, ale jestem tu dla nich i jeśli chcesz, weź to jako zapłatę, okej? Poznaj kobietę, która nie podskoczy i nie krzyknie, kiedy wylejesz coś na nią 3 razy z rzędu. Mam nadzieję, że będziesz z taką szczęśliwy, bo taka osoba to będzie jakiś przypadek specjalny. I dobrze, i to będzie koniec nagrania. Oj, oczywiście Kamila teraz będzie miała parę pytań do Amber w związku z tym nagraniem. <laughs>
It's you and Mr. Depp in that recording, right?
Czy to ty i pan Depp jesteście na tym nagraniu?
That's correct. You were discussing what happened in the Bahamas in December of 2015, right?
I dyskutujecie o tym, co zdarzyło się na Bahama w grudniu 2015?
No, that's not correct. We were discussing a part of it.
Nie, nie zgadza się, dyskutowaliśmy tylko części z tego.
You were discussing and you screamed at Mr.
Dyskutowaliście o tym, jak krzyczałaś na pana Deppa na oczach jego dzieci.
Depp in front of his children, correct?
Nie, rozmawialiśmy o części tej kłótni.
No, we were talking about a part of that
Argument.
Including when you screamed at Mr.
Włączając w to, gdy krzyczałaś na pana Deppa na oczach
Depp in front of his children.
That's not a fair characterization of what happened.
jego dzieci. To nie jest sprawiedliwy opis tego, co się wydarzyło.
Mr. Depp said you screamed at him when he accidentally spilled wine on you, correct?
Pan Depp powiedział, że krzyczałaś na niego po tym, jak przypadkowo wylał na ciebie wino.
I realize that's what Johnny said.
Zdaję sobie sprawę z tego, co Johnny powiedział.
Mr. Depp tells you that this freaked out his son, Jack.
Pan Depp powiedział ci, że to wystraszyło jego syna.
Johnny often used other people to back him up in our arguments.
Johnny często używał innych, by potwierdzali jego wersję wydarzeń z naszych kłótni.
You don't seem too concerned about that, do you?
Nie wydajesz się być tym zmartwiona.
I had a lot of concerns.
Miałam dużo zmartwień.
You don't mention Mr.
Nie wspomniałaś w tej rozmowie, by pan Depp napadł cię seksualnie.
Depp sexually assaulting you in this recording, do you?
To nie było tematem tej rozmowy.
That was not the point of that conversation. If I had gone into the details of what happened to me, then would have been another fight.
Gdybym wdała się w szczegóły, co się wydarzyło, wtedy byłoby kolejna walka.
You just accused Mr.
Przed chwilą oskarżyłaś pana Deppa, cytuję, używanie swoich dzieci, tak?
Depp in quote, using his kids, right? In that recording, Ms.
He would often use other people,
Heard.
Często używał innych, tak.
yes.
And you challenged him to find a woman who will not, quote, jump up and scream if she has been spilled on 3 times in a row.
I rzuciłaś mu wyzwanie, by znalazł kobietę, która, cytuję, nie skoczy i nie krzyknie, kiedy zostanie na nią coś wylane 3 razy z rzędu.
Right.
That is correct.
Zgadza się. Nie taką, która znosiłaby wykorzystywanie seksualne.
Not a woman who would put up with sexual abuse, right?
I was pointing out the ridiculous nature of him expecting me not to react to something that basic.
Zwracałam uwagę na absurdalne oczekiwania względem mnie, że mam nie reagować na coś takiego. I dobrze, teraz Kamila poprosi o przerwę.
We just take a time for a break. And thank you, Your Honor.
All right, we can do that. That's fine. All right, ladies and gentlemen, let's go ahead and take our morning recess for 15 minutes.
Sędzia się zgodzi. Dobrze, możemy, panie i panowie, zrobić poranną przerwę.
Do not discuss the case with anybody on the outside of this recess in 15.
Jest takie polecenie, żeby nie dyskutować o sprawie z nikim z zewnątrz. I ta przerwa potrwa 15 minut. I to też jest koniec tego wątku a propos tego incydentu wylanego wina. Myślę, że wszystko już powiedziałam. Podzielcie się swoimi spostrzeżeniami, proszę, w komentarzach. I mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze
10:47. All right, 10:47.
kolejny odcinek wleci. Zapraszam już serdecznie na niego i będzie to bardzo ciekawy, bardzo ważne z punktu widzenia tej sprawy wątek dotyczący byłego adwokata Johnny'ego, Adama Waldmana, który to właśnie wydał oświadczenia i Amber uznała, że przez te oświadczenia ją zniesławił i udowodniła to i też te 2 miliony dolarów zostały jej z tego tytułu zasądzone. I tam będą te fragmenty cytowane oraz bardzo ciekawy taka wisienka na torcie, co Amber napisała na Twitterze do Adama Waldmana. Także już zapraszam na ten odcinek i pozdrawiam Was serdecznie.